Pamiętam, jak kochałem, jak byłaś mi bliska. Pamiętam, jak tańczyłaś w tej białej sukience. Pamiętam, jak trzymałem na niej lekko swoje ręce. Pamiętam, jak w tańcu powstała ta iskra zmieniająca w tobie, w mojej panience wszystko, co piękne, kobiece i dziewczęce. Aż nagle coś zawirowało i skądś spadła miska. Powiedzieliśmy, że bo człowiek młody, trochę muzyki, tańca i swobody. Moja koszula była już rozpięta. Twoja sukienka była już pomięta. Tak, mój rozum dobrze to pamięta, bo byłaś wtedy tak ponętna. Nazywam się Paweł Księżak i zapraszam na moją stronę w w w kropka księżak kropka com.